Witajcie grzybiarze. Naprawdę króciutki wypadzik do lasu, bo mam dosłownie godzinkę. Za chwilę w lesie się ściemni, ale pierwszego prawuska już mam. Widzę jeszcze dwa kolejne, więc taki leciutki rekonesansik trzeba zrobić. O, tam jest następny. O, dwa są. Ładne, twardzioszki takie. Świeżutki kolorek. Bardzo ładny. I tu taka mała prawina. I tuż obok tego, zobaczcie, góra w mchu. I proszę, jest prawus? Jest prawus. Właśnie tak się szuka prawdziwków. Powoli. Znajdzie się jednego, to już trzeba miejsce w miejsce sobie chodzić. Powolutku i znajdzie się o wiele więcej niż tego jednego, którego najpierw się zobaczy.
Zdrowe, twarde nóżki i trzy takie piękne boruski z jednego miejsca. I na pewno tu jeszcze wyskoczą. I kilka metrów dalej tu widzę pięknego, a tam dwa i trzy. No coś niesamowitego. Coś niesamowitego. I to widać, że świeżynki. Zresztą kontroluję to miejsce, wiecie, co kilka dni, więc to, co umknie mi dzisiaj, znajdę za 2 dni. Ale tu faktycznie musiało mi umknąć nieźle. I zobaczcie, jakie ten jak ręka. No to jeszcze maluch taki był. Takie sztuki. I kolejny piękny borowik szlachetny, ale ten to już jest mega. Większy niż dłoń. Piękny kolor. Pytanie, czy w miarę twardy, czy już dziadek. Twardy. Twardaszek. Taki prawus.
No niesamowite miejsce. Popadało i grzybki mocno ruszyły. Śliczny. I kolejny prawusek. Ostatni już dzisiaj. A już dzisiaj mam dość chodzenia. Ładny, mały, taki na marynatkę. Jeśli się film podobał, subskrybuj kanał, zostaw komentarz i do zobaczenia w kolejnym wypadzie do lasu. Pozdrawiam. O, na sam koniec, ale mega prawus. O ja cię. Spójrzcie na to.